Nie zamierzam się tutaj zagłębiać w odmęty historii, ale jak możecie sobie sami prześledzić, co jakiś czas na Ziemi pojawia się on. Zawsze przybywa w ludzkim ciele i z tą samą misją – zapanować nad światem. Rządzi za pomocą kłamliwej, oszukańczej propagandy, strachu i terroru. Podporządkowuje sobie tłumy, które potem idą na rzeź z zadaniem podboju innych narodów. Ziemia ocieka krwią. Giną tysiące niewinnych ludzi. On jednak tego nie widzi. Zaślepiony realizacją swojego planu. On po to przyszedł. To jego czas, jego misja i jego wojna. Pod koniec swojego panowania wysyła na śmierć dzieci, żeby zabijały w jego imieniu. Koniec jednak zawsze niezmiennie nadchodzi. On zostaje wyeliminowany z tego świata, a społeczeństwo odradza się na nowo. Realia ulegają zmianie. Na miejsce poległych pojawiają się zastępy młodych, którzy tworzą kolejną cywilizację. Pamięć o koszmarze zaczyna blednąć. Starsze pokolenie pamiętające tamte dni powoli odchodzi na drugą stronę, a młodzież przestaje żyć tymi zdarzeniami, o których nie ma pojęcia. Teraz żyjemy w czasie, kiedy po raz kolejny pojawił się on. Stary scenariusz ponownie się odtwarza, jak widoki na karuzeli. Poznałem kiedyś człowieka, który przeżył koszmar hitlerowskiej dyktatury jako dziecko. W chwili wybuchu drugiej wojny światowej miał jedenaście lat. Kilka razy mi powiedział: dawno wojny już nie było. To był bardzo mądry człowiek i wiele mu zawdzięczam. Zastanawiał mnie sens jego słów. Teraz zrozumiałem. Ludzkość nie dojrzała jeszcze do życia w stabilności i spokoju. Jeśli jest spokój, to wszystko zasypia i kruszeje. Ludziom potrzebne są zbrodnie, strach i przelewanie krwi. Popatrzcie sobie na tematykę przeważającą w tworzonych obecnie filmach oraz w ulubionych grach dla młodzieży. Światu potrzebna jest wojna i znowu staje się ona po raz kolejny stymulatorem rozwoju i radykalnych zmian społecznych oraz politycznych. To musiało się wydarzyć.
Na pewno zapytacie, skąd ten tytuł? Otóż krysza to dach w języku rosyjskim. Kiedy ktoś zwariuje i zachowuje się nieadekwatnie, to mówią na niego, że mu krysza ujechała. Tak się składa, że działający obecnie dyktator jest tylko kilka lat starszy ode mnie. Pomyślałem sobie, jak to jest, że zamiast postarać się o spokojną, pogodną starość, porwał się na podbój świata. Staremu kompletnie krysza pojechała.